Get back here.
Wracaj mi tu. Cały czas cię widzę.
You're not even hidden. Have you got it?
Znalazłeś?
I've been trying, Trevor.
Próbuję, Trevor, naprawdę.
I've been trying.
Chodź no tu.
Come on over here, all right? I ain't gonna hit you.
Nie bój się, nie będę bił.
I've been trying.
Naprawdę próbuję.
I know, I know.
Przecież wiem.
I thought you said you wasn't gonna hit me.
Mówiłeś, że nie będziesz mnie bił.
I thought you said you were gonna find fucking Michael Townley.
A ty mówiłeś, że znajdziesz mi kurwa Michaela Townleya.
There's two Michael Townleys living in L S.
Dwóch Michaelów Townleyów mieszka w Los Santos.
One is eighty-three and the other one is in kindergarten.
Jeden ma osiemdziesiąt trzy lata, a drugi chodzi wciąż do przedszkola.
I asked the teacher to put him on the phone just to be safe.
Nawet poprosiłem przedszkolankę, żeby go dała do telefonu, tak dla pewności. A ona zagroziła, że zadzwoni na psy.
She threatened to call the cops. I ain't no molester, Trevor.
Ja nie molestuję dzieci.
Shut up before I molest you, all right?
Zamknij ryja, zanim ja ciebie zmolestuję.
Now, is there anything else?
Masz cokolwiek innego?
I, I looked through the phone directory.
Przejrzałem wykaz telefonów i znalazłem niejakiego Michaela DeSante.
I did find a, a Michael DeSanta, about the right age, married with two kids.
W tym samym wieku żonaty, ma dwójkę dzieci.
What's his wife's name?
Jak się nazywa jego żona?
Amanda?
Amanda.
Yeah.
You're a genius, you moron.
Jesteś genialny, ty debilu.
Come on, come here.
Chodź tu do mnie. Nigdy więcej nie pomijaj rzeczy, które chcę wiedzieć.
Don't you ever not tell me things I want to know.
Sorry, Trevor.
Wybacz, Trevor.
Run, you little bastard!
Ron, ty mały gnoju, wyłaź na dwór.
Get out here! We're going to Los Santos.
Jedziemy do Los Santos.
Are we?
Wszyscy?
Not you, me and Wade.
Ty nie, ja i Wade.
What about me?
A co ze mną?
You're C E O of Trevor Phillips Enterprises.
Zostajesz C E O zakładów Trevora Phillipsa.
Find us some business so that we can make some money.
Więc poszukasz nam nowych źródeł finansowania.
And tidy my shit up.
I posprzątaj ten burdel u mnie.
Let's go. Wade, come on.
Zbieraj się, Wade.
I'm driving.
Jedziemy.
You can jerk me off if I get bored.
Możesz mi strzepać, kiedy się znudzę.
I'm joking.
Żartowałem.
You can suck me off.
Possiesz mi.
Are we gonna stop for ice cream?
Zajedziemy po drodze na lody? W której części Los Santos żyje twoja rodzinka?
Where are your people at in Los Santos?
It's just my cousin there, Floyd.
Mam tam tylko kuzyna, Floyda.
He's bunked in with his girlfriend someplace called Vespucci Beach.
Mieszka ze swoją dziewczyną w czymś, co się nazywa Vespucci Beach. Rodzina jest ważna.
Family's important, Wade. Not as important as the man that's employed you, mentored you, and fed you amphetamines this last year, but it's important.
Choć nie tak ważna jak ktoś, kto cię zatrudnia, jest ci mentorem i przez ostatni rok karmił cię amfetaminą. Ale wciąż ważna, dlatego odwiedzimy twojego
We gotta pay this cousin a visit.
I ain't seen him in a while, Trevor.
kuzyna. Nie widziałem go już jakiś czas.
All the more reason to drop by.
Kolejny powód, żeby wpaść z wizytą. Ten cały Michael Townley musiał cię srogo wkurwić, skoro tak bardzo chcesz go znaleźć.
This Michael Townley guy must have pissed you off real bad for you to want to find him so much.
To nie on mnie wkurwił, tylko ludzie, którzy go zabili.
He didn't piss me off. The guys that killed him, the federal government, they pissed me off.
Rząd federalny. To oni mnie wkurwili.
But if he's dead, who's this?
Skoro on nie żyje, to czemu nareszcie zaczynasz zadawać trafne pytania?
Now you're starting to grasp the pertinent questions.
Kto małpuje teksty ze starych filmów, które cytował mój zmarły przyjaciel?
Who is this guy using my dead friend's tired-ass movie quotes with my dead friend's alias and my dead friend's family?
Kto się pod niego podszywa? Kto uprowadził jego rodzinę i trzyma ją w willi kupionej za jego skitrane miliony?
In a house that must have been paid for with my dead friend's stashed millions?
Wow, that's a real mindfuck.
Rany, niezły mózgojeb.
Yeah, well, I'll show you a fucking mindfuck.
Ja ci zaraz pokażę mózgojeb, jak ci wsadzę wacka w oko, tak że ci wyjdzie uchem.
I'm gonna stick my boy in your eye. It's gonna come out your ear, huh?
I, I, I didn't mean anything by that, T.
Nie chciałem cię urazić, Trevor.
Trevor?
Lube up your eye hole, fucker, because I'm gonna fuck your tiny mind, huh?
Nasmaruj czymś to oko, skurwielu, bo zaraz wyrucham ten twój ptasi móżdżek. A potem zrobię z ciebie padlinę drogową.
I'm about ready to turn you into roadkill!
I, please, don't turn me into anything.
Proszę, nie rób ze mnie niczego. Chcę być dalej Wade'em.
I just want to be Wade.
Are we nearly there yet?
Dojeżdżamy już? Nie, Wade.
No, Wade.
Are we nearly, nearly there?
A to niedaleko już?
You keep this up, you're not gonna get there at all.
Męcz mnie dalej, to w ogóle tam nie dojedziesz.
Can you tell me a story?
A opowiesz mi bajkę?
No, Wade.
Nie, Wade.
Let's play a game then.
No to zagrajmy w coś.
You know animal, mineral, or vegetable?
Znasz zwierzę, minerał, warzywo?
I'll go first.
Ja zaczynam.
I'm nanotechnology.
Jestem nanotechnologią.
Uh, you're what?
Co?
Ooh, damn it.
Cholerka, spaliłem.
I gave it away. I wasn't, I wasn't supposed to say what I am.
Miałeś zgadnąć, czym jestem.
I'll start again.
Zacznę jeszcze raz.
Animal, vegetable, or mineral.
Zwierzę, minerał, warzywo.
Hey, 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 how about this?
Dobra, zróbmy tak.
I'll tell you a story if you promise never to speak again.
Opowiem ci bajkę, jeśli przyrzekniesz nigdy więcej się nie odezwać.
I like stories.
Lubię bajki.
Of course you do.
Wcale mnie to nie dziwi.
This story's about a boy called Tr...
Bajka jest o chłopcu, który nazywał się Tre...
Tria Trisha.
Trisha.
Is Trisha a boy's name?
Chłopiec może nazywać się Trisha?
It doesn't matter.
To bez znaczenia.
Sounds weird.
He was weird.
Brzmi dziwnie. Bo on był dziwny.
He was the smartest, toughest, weirdest kid in Canada.
Był najmądrzejszym, najtwardszym, najdziwniejszym chłopcem w całej Kanadzie.
Well, in the Canadian border region of America.
To znaczy w Ameryce, przy granicy z Kanadą.
Okay. This boy, he had all the talent, charisma, and guile that a boy could have, but he didn't know what to do with it.
I ten chłopiec miał tyle zdolności, charyzmy oraz przebiegłości, ile tylko się dało. Ale nie wiedział, co z tym wszystkim zrobić.
He should become a baseball player.
Powinien zostać bejsbolistą.
No, he shouldn't, because he's not a fucking sellout idiot.
Nie, bo nie był kurwa sprzedajnym matołem. W takim razie hokeistą.
Or hockey player.
He did for a while, but his coach accidentally had a stick jammed up his ass.
Pykał trochę w hokeja, aż jego trener nie skończył przypadkiem z kijem w dupie.
What could he do?
To co w końcu robił?
I'll tell you in a second, okay?
Zaraz ci powiem, tylko rozeznam się, gdzie jesteśmy.
Just let me concentrate on the road.
But Trevor!
Ale Trevor, cicho.
Hey!
Aw.
That's it.
No i proszę, gigantyczna ruina, Los Santos.
That giant sprawl, Los Santos.
This is the place!
Widziałem to miejsce na świątecznej pocztówce.
I seen it on the holiday card. So, this is Los Santos.
A więc to jest Los Santos. Na to wygląda.
I guess it is.
I always wanted to come here.
Zawsze chciałem tu przyjechać. Ale utknąłeś na pustyni.
But you got stuck in the desert.
It's still San Andreas.
Tak, ale wciąż w San Andreas.
Best part of the state.
Pustynia to najlepsza część stanu.
So, Michael, this is where dead men come back to life.
A więc, Michaelu, to tutaj zmarli wracają do życia.
Huh? It's been nearly ten years.
Minęło prawie dziesięć lat, więc to na to sobie odkładałeś, stary przyjacielu.
Oh, but you'll keep for another day or so, huh, old friend? You motherfucking...
Ty jebany skurwysynu.
I grieved for you!
Opłakiwałem cię.
You weren't even fucking dead.
A ty nawet nie byłeś kurwa martwy.
You were my best friend.
Byłeś moim najlepszym przyjacielem. Zgadnij, kto niedługo nasra ci na wycieraczkę, ty skurwielu.
Well, guess who's coming to shit on your doorstep, you... Los Santos, a city of shitheads.
Los Santos, miasto zasrańców. To oczywiste, że zamieszkał tutaj.
Where else would he be?
Floyd's over in Vespucci Beach.
Mieszkanie Floyda jest na Vespucci Beach.
Will you tell me the story about that boy, Trisha?
Dokończysz opowiadać mi bajkę o tym chłopcu, co się nazywa Trisha?
Ah, yeah, yeah.
Jasne.
Where were we?
Na czym to skończyliśmy?
You were saying what he could do.
Mówiłeś, co umiał i że nie chciał grać w baseball i że jego trener hokeja miał taki dziwny wypadek z kijem, co ja kiedyś.
He, he couldn't throw, and his coach had a had a stick accident like, like I had one.
Right, right.
Racja. Za to chłopiec umiał latać samolotami jak mało kto.
But he could fly planes, this kid. So he signed up for the Air Force to fly all day long and bomb villages and maybe, just maybe, drop the nuke.
Więc zaciągnął się do sił powietrznych, żeby móc całymi dniami latać i bombardować wioski. I może, żeby któregoś pięknego dnia dali mu zrzucić atomówkę.
It was all going well until one day, just before he got his wings, an evil witch in charge of psychological evaluations told him he was unstable, grounded him for life.
Ale zanim do tego doszło, zła wiedźma odpowiedzialna za ocenę psychiatryczną pilotów powiedziała mu, że jest niestabilny emocjonalnie i uziemiła go dożywotnio.
That's terrible.
To straszne.
It was!
Bardzo.
Sent him into a deep pit of doubt and despair.
Upadł na samo dno zwątpienia i rozpaczy.
And just then, just as he hit rock bottom, he met a fat, silver-tongued troll under a bridge.
I właśnie wtedy, w swojej najczarniejszej godzinie, poznał tłustego, złotoustego trola. Ale super!
That's cool. What was the troll's name?
Jak się troll nazywał?
Mich- Mich- Michelle.
Majkę. Michelle.
A lady troll?
To była pani troll?
Yeah, he had tits like one, but no, no, he, he was a boy.
Miał cycki od tłuszczu jak baba, ale to był chłopiec.
Michelle is a funny name for a boy.
To śmieszne, że nazwali chłopca Michelle. Bo to śmieszny chłopiec był.
Well, this was a funny boy.
Siedział pod tym swoim mostem i okradał wszystkich jak leci.
He sat under his bridge, robbing anyone who passed him by. Sometimes he'd go into town and rob the shops and inns and such.
Czasami zajeżdżał do miasta, gdzie okradał też sklepy i karczmy.
And he persuaded our hero that maybe he should rob people too.
W końcu namówił bohatera naszej bajki, żeby też okradał ludzi.
And you know what? Little Trisha did rob people, and little Trisha was good at it.
A mały Trisha się zgodził. I okazało się, że ma do tego prawdziwy talent. I żyli długo i szczęśliwie?
And they lived happily ever after?
For a while.
Przez chwilę, dopóki ten troll nie poznał trolicy, która tańczyła na rurce.
Until the troll met another troll in a strip club, and they fell in lust, and he bought her a pair of fake troll tits, even bigger than his real troll tits, so she could make more money stripping.
Zaczęli się pożądać. Potem kupił jej nowe trollowe cycki, większe niż jego cycki grubasa, żeby mogła zarabiać więcej w pracy i po pracy też.
Maybe a little on the side with alcohol work, but you didn't hear that from me.
Ale ode mnie tego nie słyszałeś.
Wow. And then she pushed out a pair of little trolls, and the big bad troll under the bridge went soft.
A potem wysrała z siebie dwa małe troliki i duży, zły troll zaczął mięknąć.
Hold on, what?
Co?
So little Trevor made a new friend called Brad, and he was thinking about cutting Mike off when it all went to shit, and Mike got killed and Brad went to jail.
Więc mały Trevor znalazł sobie nowego kolegę, Brada, i zaczął rozważać rozdzielenie się z Majkiem. Ale wszystko się zesrało. Majka zabili, a Brad poszedł siedzieć.
Oh, oh, we're near Floyd's house.
Zbliżamy się do domu Floyda.
I seen it on iFind Maps.
Sprawdzałem okolice na mapkach iFind.
I'll give you directions.
Pokieruję cię.
Floyd, it's me, Wade.
Floyd, to ja, Wade. Kto?
Me, Wade, your cousin.
To ja, Wade, twój kuzyn.
Your cousin! Fuck!
Kurwa, przyjechał w odwiedziny, jebany chamie.
Come to visit you, you rude fuck. Now get up off the floor and fix me a fucking drink.
Wstań z podłogi i mi kurwa polej.
Oh, you wait.
Wade, ostatni raz słyszałem, że uciekłeś gdzieś palić metę.
<laughs> I heard you was off smoking meth somewhere.
Nie gdzieś, tylko tutaj.
No, not somewhere here. He's gonna smoke meth here.
Będzie palić metę tutaj.
Give me a fucking lighter.
Dawaj kurwa zapalniczkę.
You can't smoke here.
Tu nie wolno palić.
Eh?
To mieszkanie mojej dziewczyny jest teraz na delegacji.
This is my girlfriend's place. She's at a business conference. You can't smoke here and you can't stay here.
Nie możecie tu palić i nie możecie tu zostać.
How's it going, cousin? It's been a while.
Co tam, kuzynie? Kopę lat.
Yeah, I ain't seen you since you was caught in Evelyn's bed.
Nie widziałem cię od kiedy nakryli cię w łóżku z Evelyn.
That was never true. You gotta go, both of you.
Nie ma na to dowodów.
My girlfriend kill me if she knew I had guests.
Idźcie sobie. Dziewczyna mnie zabije, jak się dowie, że miałem gości.
Well, it's not much of a girlfriend if she don't like your family.
Słaba partnerka, jeśli nie akceptuje twojej rodziny.
Now, would you get me a fucking drink? I'm not gonna ask you again.
A teraz łaskawie mi kurwa polej.
Yeah, okay. Wait, I ain't got no booze.
Chwila, ale ja nie mam żadnej berbeluchy.
Then you go out and fucking get me something.
To zapierdalaj do monopolowego.
You go too.
I ty też. Już dobrze. Kurwa!